Dlaczego Twój cel w nauce języka angielskiego jest tak ważny? Po pierwsze, jeżeli masz konkretny cel, to możesz powiedzieć na przykład zamiast chcę mówić po angielsku, to możesz powiedzieć chcę biegle porozumiewać się w środowisku biznesowym albo w pracy. Jeżeli masz konkretny cel, jest Ci łatwiej ułożyć sobie naukę. Jeżeli masz konkretny cel, lepiej jest Ci przebrnąć przez te dni, które tak naprawdę są dosyć ciężkie, czyli te dni, gdzie czujesz się zdemotywowany, zdemotywowana. Kiedy sobie przypominasz o tym, że masz jakiś cel, to od razu jest łatwiej. Różne cele, różne metody nauki. Jeżeli przygotowujesz się do rozmowy kwalifikacyjnej, Twoje przygotowanie do niej będą zupełnie inne niż na przykład przygotowywania do podróży, czy w ogóle taki ogólny angielski, gdzie uczysz się rozmawiać na przykład przy small talku. Cel przypomina Ci, dlaczego się uczysz, po co się uczysz i motywuje Cię dodatkowo. Zawsze warto sobie przypominać, po co mi w ogóle ten angielski. I na końcu wiesz, gdzie zmierzasz i wiesz, ile osiągnąłeś, osiągnęłaś. Czyli możesz sobie w połowie drogi przypomnieć, jak to było, jak zaczynałeś wcześniej i co teraz już potrafisz. To jest naprawdę bardzo ważne, żeby porównywać się samemu, samej do siebie z przeszłości. I właśnie konkretny cel w nauce Ci to pokaże. Chcesz nauczyć się więcej o tym, jak wyznaczyć sobie cel w nauce, jak się uczyć tak, aby osiągnąć płynność? Zapisz się na nasz darmowy webinar, który odbędzie się już dwudziestego sierpnia. Będziemy rozmawiać o tym, dlaczego rozumiesz, ale nie mówisz i o trzech krokach do płynności, biegłości, bez stresu i stresującej gramatyki. Mam nadzieję, że się tam zobaczymy. Link zostawiam Ci w opisie tego wideo.